Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku raportu z frontu po mojej długiej nieobecności i zaczynamy od razu od frontu chersońskiego. Pamiętajmy o tym, że front chersoński jest zamrożony ze względu na Dniepr. Dniepr jest skuteczną barierą naturalną i jedyne działania, które są tutaj możliwe, to są działania oddziałów specjalnych. I tak, celem rosyjskim na tym froncie jest terrorystyczny ostrzał Chersonia, a celem oddziałów ukraińskich jest eliminowanie pojedynczych oddziałów rosyjskich, które wyjdą poza bezpieczną strefę, czyli które będą się pałętać niedaleko Dniepru. Ostatnio też miało miejsce takie dość spore niedomówienie ze strony mediów, bo niektóre media mówiły, że Ukraińcy mieli wkroczyć do Nowej Kachowki. Oczywiście takie coś mogło się zdarzyć i to nawet wielokrotnie, bo jest takie coś jak oddziały specjalne, które robią tam sobie wypady. Jednakże Ukraińcy nie utrzymali stałej kontroli nad Nową Kachowką, po prostu to jest tak. Robimy sobie wypad, robimy rzeczy i wracamy z powrotem za tamę, tak? Albo po prostu wracamy sobie łódkami, jak to jest gdzieś w innym miejscu. Więc mam nadzieję, że wyjaśniłem, że tutaj nic ciekawego się nie dzieje. Przejdziemy na front południowy tak zwany, czyli Zaporoski i Wuhłedar. Mamy całkowitą stagnację frontu od strony Zaporoża. Ukraińcy próbowali tutaj zrobić rozeznanie bojem rosyjskich linii obronnych w celu może pozorowania kontruderzenia ukraińskiego. To kontruderzenie nastąpi, ale no nie łudźmy się, że teraz. Raczej na pewno teraz nie nastąpi. Co do Wuhłedaru, to Ukraińcom w zasadzie 72. Brygadzie udało się utrzymać Wuhłedar. Rosyjskie uderzenia spełzły na niczym. Rosjanie ponieśli ogromne straty. 155. Brygada została wyjęta i musi się odtworzyć. Więc to pokazuje, jak bardzo wielkie straty ponieśli Rosjanie pod Wuhłedarem. Przechodząc dalej, Mamy pomiędzy Wuhłedarem a Pobiedą stagnację. Pod Pobiedę Rosjanie próbowali podejść, ale im to się na szczęście nie udało zajęcie Pobiedy. Samo podejście im się może udało, ale zajęcie to już nie do końca. W Marince mieliśmy sytuację taką, że Rosjanie sobie stwierdzili, że my będziemy uderzać na skrzydłach. No to sobie uderzali na skrzydłach. Zrobili trochę rzeczy na północy. Wdarli się trochę w pozycje ukraińskie. W centrum też. No i podeszli pod Pobiedę, nie zajmując jej. Tylko im to wyszło na nic. Te postępy były takie mocno przycięte, jak na wysiłki, które włożyli, więc przeszli do sprawdzonej, ale równocześnie niesprawdzonej, czyli w znaczeniu nieskutecznej metody, czyli walenia znowu głową w mur i walenia przez samą Marinkę, przez same zabudowania. Przy czym to też im nie przyniosło skutku i teraz to Ukraińcy byli w kontruderzeniu i przejęli to, co Rosjanie zajęli w przeciągu dobrych paru miesięcy. Ukraińcy posunęli się o kilkaset metrów w centrum i sytuacja jak na razie wydaje się być dobra. Przechodząc dalej o dużo ciekawszy kierunek, wydaje mi się, a mianowicie na północ od Doniecka do Awdijiwki. Ja tutaj oczywiście podczas mojej nieobecności Wodiane w całości zostało zajęte, Perwomańskie zostało przynajmniej w części zajęte, ta część północna, to co macie podpisane jako Wodiane i tutaj część, oraz cała południowa część Perwomańskiej, czyli mniej więcej może gdzieś tutaj są Rosjanie, została zajęta przez Rosjan. Z tej strony od Wodiane i Opytne pozycji od pól bronią 30. Brygada Piechoty Morskiej. W samej Awdijiwce stacjonuje 110. Brygada. W odwodzie prawdopodobnie mamy 3. Brygadę Pancerną. Do samej Awdijiwki Rosjanie nie podeszli, tak jak nie podchodzili wcześniej. Nie, przepraszam, jeden raz się zdarzyło, że weszli do Awdijiwki i zajęli pierwsze zabudowania tej miejscowości. Jednakże Ukraińcy później ich wyparli. Wyparli tak, że nawet wyparli ich Rosjan ze Spartaka i częściowo z lotniska. Więc to było gdzieś chyba w lecie, z tego co pamiętam, poprzedniego roku. Od tej pory Rosjanie się tutaj nie posunęli za bardzo. No, wyjątkiem jest północ, gdzie zaczęło się robić groźnie. No oczywiście pod Opytne i Wodiane to podeszli trochę pod Siewiertne i pod 9 kwartal, pod dzielnicę tą Awdijiwki. Kamianka ma być ziemią niczyją, a Krasnochoriwka miała zostać zajęta przez Rosjan, ale jak mogliśmy zauważyć przez ostatnie dni, impet uderzenia wygasł i Rosjanie zatrzymali się na linii kolejowej. Przy Gorłówce nic się nie działo. Kurtumiwka też tutaj nic ciekawego się nie dzieje. Pod Bachmutem dzieje się dużo rzeczy ciekawych. Mianowicie Rosjanie mieli zaatakować Białą Horę i Stupoczki. Tylko tyle, że z tego co wiem, po przekroczeniu tego kanału Ukraińcy wyparli Rosjan znowu za kanał, z informacji, które mam. I Ukraińcy też ostatnio skupili się bardzo mocno na ochronie górnego i dolnego podnóża worka bachmuckiego. Na górze stacjonuje jeden batalion najprawdopodobniej elitarnej brygady 92 zmechanizowanej oraz 53 Brygady Zmechanizowanej i 93 Brygady Zmechanizowanej. Tylko tyle, że 53 i 93 jest na dole worka, niedaleko Iwaniwskiej, gdzie przeprowadziły skuteczne natarcie, w którym oddalili skutecznie, odparli Rosjan od Iwaniwskie. Też z takich ważniejszych jednostek to na górze niedaleko Bogdaniwki Chromowe ma stacjonować też 67. Brygada Zmechanizowana. No i 80. Brygada Powietrzno-Desantowa ma stacjonować też w okolicach Iwaniwskie. W samym Bachmucie została tylko piechota i siły pancerne zostały wycofane z samego Bachmutu. I piechota tak samo powoli z Bachmutu się wycofuje. Jak możecie tutaj zauważyć, jeszcze budynek administracji, tutaj część centrum na mapie jest jeszcze pokazane jako ukraińska i tutaj niedaleko samej rzeki Bachmutówki. Jednakże z tego co wiem, to już mają Ukraińcy wycofywać się z tego szpitala i zmierzać w kierunku dworca, gdzie będzie najprawdopodobniej ukraińska linia obrony ustanowiona, taka główna. Miejmy nadzieję, że to zatrzyma natarcie rosyjskie, bo jak na razie ono jest, nie powiedziałbym, że jest takie poważne i zagrażające, ale na pewno wypiera skutecznie Ukraińców z Bachmutu. I miejmy nadzieję, że właśnie na tym dworcu się zatrzymają Ukraińcy. Też Bohdaniwka miała być częściowo zajęta przez Rosjan. Mają się toczyć walki w północnej części Bohdaniwki.
Zaliżniański już spory kawał czasu temu zostało zajęte. Nie wiem, czy o tym mówiłem, chyba to właściwie to już jak Zaliżniańskie było zdobyte, to już wtedy nie zrobiłem żadnego raportu. Ale jak możecie zauważyć, zrobił się taki niebezpieczny, taki dość spory brzuszek. A teraz możecie zobaczyć, jaki został zrobiony, jakie zostało takie wybrzuszenie ukraińskie w okolicy Siewierska. Dalsze postępy w kierunku Bachmutu i Kramatorska będą powodowały to, że ten brzuszek będzie się robił niebezpieczny. I to jest dość spora groźba, bo Ukraińcy będą musieli się wtedy wycofać ze Siewierska. Mniej więcej gdzieś w ten rejon lub nawet do samego Słowiańska. I pociągnęłoby to za sobą, zmusiłoby to do ewakuacji Ukraińców za Żerebiec. To też z takich konsekwencji zajęcia Bachmutu. Znaczy nie zajęcia Bachmutu, tylko dalszego pójścia po pójściu na Bachmut. Wtedy będziemy mieli zagrożenie wycofania się ze Siewierska, czyli odwrót w kierunku Kramatorska oraz za rzekę Żerebiec. Przechodząc do Kreminnej. Ukraińcy zostali odparci i Rosjanie przeszli do ofensywy, zajmując m.in. Dibrowę, podchodząc pod Termy Jampoliwkę. Jak na razie nie weszły do tych miejscowości oddziały rosyjskie. Walki toczą się na polach pomiędzy Kreminną a tymi miejscowościami. Z ukraińskich oddziałów takich głównych, które tam stoją pod Kreminną, to jest 105. Brygada Obrony Terytorialnej, 95. Brygada Powietrzno-Desantowa i 50. Brygada Zmotoryzowana. Lecąc dalej w kierunku północnym, nic tutaj w zasadzie się nie działo. Znaczy działo się tylko tyle, że jest stagnacja, więc stagnacja to będę mówił, że nic się ciekawszego nie działo. Pod samą Kuzemiwką, Kuzemiwka jest rosyjska, Nowoseliwski jest ukraińskie, Krosziwka jest też rosyjska. Tutaj mamy stagnację po tym, jak Rosjanie odbili Krosziwkę i Kuzemiwkę, to nic się w tym kierunku nie stało. Patrząc na Kupiańsk, marsz na sam Kupiańsk został zatrzymany. Zatrzymał się na Łyman Perszy i Synkiwka w tym regionie. I tak jak się tam zatrzymał, tak sobie stoją Rosjanie do dzisiaj i nie mogą się przedrzeć dalej. A jak są jakieś postępy, to są naprawdę minimalne i raczej dla Kupiańska zagrożenia nie ma.
To tyle w dzisiejszym raporcie z frontu. Bardzo krótkie omówienie sytuacji frontowej. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, komentarz. Będę Wam wdzięczny za to wszystko. Dziękuję Wam za obejrzenie. Przepraszam jeszcze raz za przerwę. No i do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnym raporcie. A jak nie, to mam nadzieję, że Paweł taki poprowadzi.